A my w drodze do Centrum Nauki Kopernik, co w niedzielę raczej nie jest takie łatwe, żeby tutaj się dostać. Na razie jest straszny korek do zaparkowania.
Jak w każdą niedzielę. Dużo ludzi odwiedza Centrum Nauki Kopernika, jak widać.
Dużo, dużo. Ale jak się dostaniemy, dobrze, że przyjechaliśmy odpowiednio wcześnie, więc nie ma u nas stresu w ogóle. Uważaj. Widzisz, jak ta skała się rusza?
Czy on nie działa?
Zobacz, jaki robot.
On nie działa? Mogę się skakać.
Świetnie ci idzie.
Kto pierwszy wita?
Już, już, już.
Już? A razem, chodź razem będziemy.
Nie, nie, nie.
O, zobacz, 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 zobacz.
Mogę, ja mogę.
Dobrze, tylko chciałam zobaczyć.